Dzień dobry, doktor Ewa Danuta Białek, Instytut Psychosyntezy. Przygotowując się do warsztatów Uzdrawianie dzieciństwa, praca z wewnętrznym dzieckiem, natrafiłam na książkę John Borysenko, Wina jest nauczycielką, miłość lekcją. W tej książce znalazłam fragmenty, które bardzo mnie uradowały, ponieważ dotyczyły psychosyntezy. A tutaj właśnie je zaanonsuję. Roberto Assagioli, włoski psychiatra, który rozwinął psychosyntezę, stwierdził, że każdy z nas posiada cały zestaw osobowości, które żyją razem pod wezwaniem nazywamy mnie ja. <clears throat> Często jesteśmy znacznie bardziej świadomi niektórych naszych części składowych, a często mniej świadomi. W tym labiryncie masek i cieni świadomie wybieramy role, które są dla nas prawdziwe, a inne chowamy za kurtyną. I drugi bardzo ważny fragment, który pokazuje, co to znaczy praca z wewnętrznym dzieckiem, to właśnie ten, który przedstawię, bardzo krótki. Wewnętrzne dziecko wciąż odczuwa potrzebę opłakiwania tego, co straciło. Jeśli nie zakończymy procesu opłakiwania, który oczyści nas ze wszystkich bólów, nie będzie miejsca na uzdrowienie. Jak zawsze nasza wewnętrzna praca ma odpowiedni czas i porę. A więc dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do pracy z wewnętrznym dzieckiem, ponieważ to jest nasz fundament i z tego budujemy potem dom, nasze ja, prawdziwe ja, a nie to fałszywe, które wynikło z dramatycznych doświadczeń naszego dzieciństwa. Doktor Ewa Danuta Białek, Instytut Psychosyntezy.